Z nami Michal Bezpalec, strzelec jednej z bramek podczas strzelaniny w dzisiejszym meczu pomiędzy BRUK-BET Termalicą Nieciecza a Koroną Kielce. Michal, no szkoda, że nie ma kibiców na trybunach, bo w ostatnich dwóch meczach w Niecieczy zdobyliśmy 10 bramek.
No oczywiście, kibice brakują i 10 bramek to naprawdę przyjemność dla zespołu i byłoby i dla kibiców. No.
Trzeba przyznać, że w tym dzisiejszym meczu, mimo że tych bramek strzelaliśmy sporo, to tak naprawdę dopiero twoje trafienie na 5-2, można powiedzieć, zamknęło rywalizację w tym meczu, bo na te nasze bramki Korona od czasu do czasu odpowiadała.
No, pierwszą połowę mieliśmy bardzo mocną, prowadziliśmy 3-0 i na początku tej drugiej połowy straciliśmy bramkę i w piłce się może wydarzyć wszystko. No, tam różnica dwóch bramek jeszcze nie znaczy, że wygramy. No naprawdę ta bramka na 5-2 coś już tam ustaliła ten wynik, no trochę.
Dla ciebie ważne to, że strzelasz drugą tak naprawdę w barwach Bruk-Betu Termaliki bramkę, pierwszą w tym sezonie. Jeszcze jest trochę tych meczów, więc biorąc pod uwagę naszą skuteczność, może nie ostatnia.
No, mam nadzieję, że nie, ale no, jestem szczęśliwy, że wygraliśmy ten mecz i nieważne, kto strzela te bramki.
Patrzymy już trochę w przyszłość. Kolejny mecz w sobotę zagramy z Miedzią Legnica. Znowu tutaj w Niecieczy, więc jeśli utrzymamy tą pasę strzelecką, to znowu okazji do oklaskiwania was po bramkach nie będzie brakować.
No oczywiście, jak strzelamy tyle bramek, to jak już mówiłem, naprawdę przyjemność i jak będziemy strzelać, to przyjemność dla kibiców, jak powiedziałem, i będziemy wygrywali te mecze i przybliżamy się do tego celu, co wszyscy marzymy.